Witam Was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Skubany, a w dzisiejszym odcinku Historii Prawdziwej zajmiemy się najszybszym czołgiem II wojny światowej, czyli M18 Hellcat. Przez cały okres międzywojenny amerykańska armia nie doceniała czołgu jako pojazdu zdolnego do prowadzenia poważnych działań wojennych. Jednak wykorzystanie ich z powodzeniem przez Niemców przeciwko Polsce i Francji doprowadził do zmiany stanowiska dowództwa Armii Stanów Zjednoczonych oraz decyzję o wdrożeniu ich na wyposażenie celem nawiązania walki w nadchodzącym konflikcie. Każde z państw podczas II wojny światowej miało swój własny pomysł na wykorzystanie ich w walce oraz na walkę z nimi, a jednym z nich były niszczyciele czołgów. Niemcy dla przykładu produkowały bezwieżowe niszczyciele czołgów, Brytyjczycy wykorzystywali Shermany wyposażone w swoje legendarne 17-funtowe armaty, a pomysłem amerykańskim było stworzenie szybkiego, lekkiego niszczyciela czołgów wyposażonego w bardzo dobrą armatę. Dzięki właśnie temu myśleniu powstał najszybszy seryjnie produkowany niszczyciel czołgów M18 Hellcat. Charakter działań II wojny światowej, czyli wojna błyskawiczna, wymusił na Amerykanach nie tylko posiadanie wojsk pancernych, ale również formacji zdolnych do niszczenia zgrupowań czołgów przeciwnika. Dlatego zlecono koncernom amerykańskim rozpoczęcie projektowania nowych rozwiązań, które można by wdrożyć stosunkowo szybko do służby. Początki, jak to początki, były bardzo skromne, ponieważ zdecydowano się na wykorzystanie podwozi czołgów lekkich i montaż na nich działa 37 mm, które niestety już w 1940 roku okazały się konstrukcjami przestarzałymi i kompletnie oderwanymi od rzeczywistości frontowej II wojny światowej. Kolejnym krokiem były projekty pojazdów z działami kolejno 57 i 75 mm, jednak i one okazały się zbyt słabe do skutecznej walki z czołgami niemieckimi. Finalnie w latach 1941 i 42 zdecydowano się na budowę jednostki wyposażoną w armatę 76,2 mm. Pojazd, który oprócz siły ognia miał rozwijać prędkość na drogach do 80 km na godzinę oraz być stosunkowo lekki, ponieważ jego waga nie miała przekraczać 18 ton. Oczywiście, aby spełnić te wymagania, oczywistym ustępstwem była rezygnacja z opancerzenia i tak GMC T-70, bo takie oznaczenie robocze otrzymał projekt, miał zaledwie 25 mm pancerza w okolicach jarzma działa i 12,7 mm w pozostałych miejscach oraz zrezygnowano z zadaszenia wieży, montując tam półcalowy karabin maszynowy. Aby sprostać wymaganiom odnośnie prędkości, wykorzystano dziewięciocylindrowy silnik Continental R975C1 lub C4, posiadający 400 koni mechanicznych, montowany w dość nietypowy jak na tamte czasy sposób, bo na specjalnym łożu, które w znaczący sposób ułatwiało wyjęcie, wymianę i serwisowanie jednostki napędowej. O ile w terenie Hellcat nie wyróżniał się prędkością na tle konkurencji, to na drodze udało się osiągnąć owe 80 km na godzinę, co było ewenementem na owe czasy w porównaniu do innych czołgów.
Dla przykładu, najbliższe nawiązania walki z Hellcatem na drodze były szybkie czołgi brytyjskie, osiągające prędkość maksymalną na drodze w granicach 60 km na godzinę, a reszta? Reszta konkurencji zostawała jeszcze dalej w tyle. Ostatecznie na Hellcacie zamontowano amerykańską armatę posiadającą półautomatyczną stabilizację żyroskopową M1A1, która była jedną z najlepszych amerykańskich armat wykorzystywanych podczas II wojny światowej, mogącą wykorzystywać pociski podkalibrowe z czepcem balistycznym AP-CBC, przeciwpancerne z rdzeniem kompozytowym APCR oraz odłamkowo burzące i rozświetlające. Hellcat brał udział w walkach na Teatrze Europejskim działań od 1944 roku, gdzie okazał się doskonałym pojazdem do walki z zasadzki i świetnie się sprawdzał w rajdach na pozycję nieprzyjaciela ze względu na wspomnianą już prędkość, niską sylwetkę i stosunkowo dużą siłę ognia. O ile Pancery IV mogły być niszczone z odległości ponad kilometra, tak Tygrys musiał znajdować się w odległości 800-900 metrów, a w rękach wyszkolonej załogi mógł dokonywać niesamowitych rzeczy. Dla przykładu 630. Batalion Niszczycieli Czołgów tylko w lipcu 1944 roku zniszczył 53 Pantery, 15 dział pancernych i Tygrysa, tracąc przy tym zaledwie 17 pojazdów. W obliczu nieuchronnie zbliżającego się końca wojny w październiku 1944 roku podjęto decyzję o zakończeniu produkcji M18 Hellcat z wolumenem wyprodukowanych czołgów na poziomie 2507 sztuk. Ten niszczyciel czołgów nie zakończył jednak swej historii wraz z zakończeniem działań wojennych na wszystkich teatrach II wojny światowej, ponieważ ostatnie egzemplarze brały udział w działaniach w Bośni i Hercegowinie przez bośniackich Serbów w 1992 roku. Również muzułmańscy Bośniakowie wykorzystywali jego wieżę jako zamiennik tych uszkodzonych na czołgach T-55. Wieża jednego z Hellcatów została również wykorzystana w serbskim pociągu pancernym Kraina Express. Ostatecznie pomysł budowy dobrze uzbrojonego, lekko opancerzonego i szybkiego niszczyciela czołgów nie okazał się najszczęśliwszym ze względu na brak możliwości wykorzystania do bezpośredniego wsparcia piechoty oraz dużej wrażliwości na ostrzał nieprzyjaciela. Jednak zapisał się w historii jako jednostka może nie idealna, posiadająca znaczące wady, ale potrafiąca nawiązać skuteczną walkę z jednostkami nieprzyjaciela. To wszystko w dzisiejszym odcinku Historii Prawdziwej. Zapraszam Was do komentowania, lajkowania oraz subskrypcji kanału. Ja się dzisiaj z Wami żegnam. Pozdrawiam serdecznie. SQBunny.